Z pomocą przyjdzie nam tutaj Volkswagen Caddy. A czemu Caddy? A, dobra. Aha. Dziękuję. No i...
Potwór z Loch Ness, bazyliszek ogólnie znalazł swoją dziuplę.
Nie.
<laughs>
Mamy 20 minut do Genewy. Za chwilę tam podjedziemy pod salon Ferrari, w którym odbierzemy, nazwałem ją, nie, nie ją, nazwałem je Bazyliszek, bo jest tak samo paskudne póki co i zielone. No i zobaczymy, czy zabija wzrokiem. Mam nadzieję, że tak. O 6 rano trzeba było wstać. Gdzie? No wstać? Wstać o 5, o 6 wyjechać. No ja do Genewy mam 4,5 godziny. Jest 10:45 plus jakaś stacja. No to akurat z lawetką nie jedziemy tak samo szybko, jakbyśmy sobie tutaj pomykali osobówką. Ten bazyliszek jest taki biedny, bo jedna łapka mu tak się złamała i on tak tym tyłkiem tak szoruje <laughs> po tym asfalcie. Ale przygotowani jesteśmy, mamy roleczki, podnośnik, także on wskoczy jak żabka po prostu na lawetę i potem do garażu. W ogóle ktoś mi powiedział, że to jest samochód jakiegoś bardzo znanego kierowcy wyścigowego. W dowodzie rejestracyjnym jest jakiś Anglik, bo w Szwajcarii w dowodach rejestracyjnych masz informację, skąd pochodzi właściciel. Cholera wie, może zostały tam jakieś kurna jeszcze te bekony ze śniadania, jajka zadzone pod siedzeniem.
A, herbatka o 12.
I herbatka. No to powoli, powoli wjeżdżamy do naszej Genewki. Jezu, nienawidzę tego start-stopu. No ja, oni mówią, że nie niszczy silnika, a mi się wydaje, że to jest pierdolenie, Chopinie. Że możesz sobie je, wiesz, zasuwać autostradą 200 na godzinę, zjeżdżasz na stację benzynową, gasisz, on sam gaśnie i że wszystko jest okej.
Wstaję, no co ty?
A coś mi się tak nie wydaje. Tutaj będziemy przejeżdżać też koło takiego salonu, którego miałem, poczekaj, jeden? Chyba jeden albo dwa Ferrari. Miałem taką czarną Testarossę z beżową skórą.
Za 200 metrów.
Coś tu jeszcze odbierałem, ale to chyba to nie dla mnie. Nie, to chyba tylko to. Ale to jest taki wypasiony salon. O, to jest tutaj, zobacz.
Skręć w prawo, skręć w lewo.
No, oni tu mają samochody, są tak do... Tutaj mają, na górze mają jeszcze i tutaj mają garaż. W tym garażu są popiętrowane takie mega wypasione samochody. Mm. O, i Ferrari jest zaraz tam.
Po lewej. A, tu masz Patek Philippe, tu na wprost.
Po lewej stronie.
Wiesz, że Patek to jest polski w ogóle zegarek?
Tak, wiesz co, spotkałem się właśnie z... Znaczy spotkałem się, widziałem gdzieś na Instagramie mi mignęło, gdzie gość o tym mówił, że to jest
Filip Patek.
Miejsce docelowe jest po lewej
od polskich emigrantów dwóch.
Tak, no.
stronie.
A, dobra. No naszej perełki nie widzę póki co. Modena Cars. Fajna, dużo mniej uszkodzona niż myślałem.
No, naprawdę, ja też tak uważam.
Naprawdę.
O, jedziesz, jedziesz. <laughs>
No nie wiesz, że ceramika piszczy? Okej. Jeszcze nie wiem, jak my ją załadujemy. A kurde, no nie ma faktycznie pasów szelkowych. Ale ma chyba ten wydech chyba ma na klapki. Dobra, tu mamy akumulator. Dobra. Oj. To, co tygryski lubią najbardziej. Rozjebane super szroty. Nie, pompa. Pierwsze odpalenie. Próbujemy. No to teraz to nawet... Aha.
A co nie ma?
Tak, jak się booster wyłącza.
<laughs> Jest, pełen profesjonalizm to się nazywa, Artur.
To może Zapłon jest.
Palią.
Ferrari Pista. Patrz, nawet jest zielona zawieszka pod kolor samochodu.
I.
Co, lifta jej dajemy.
Ta, podnoś przód. A elegancko!
<laughs> Ej.
Kurde. Działa, działa. Pytanie, czy jest woda w tym?
Zaraz się powywraca, połamie i będzie szpital, a nie pista, kurwa.
To będzie pis wtedy.
To folia.
Aha. No dobra, gdzie tu jest woda? Bo ona jest chyba pod tymi deklami. Czekaj, sprawdzimy może. Pierwszy to, czy jest olej. Wygląda na świeży. Nawet tutaj są, zobacz. I tutaj. Busterek sobie wyłączymy. Kurwa. Tylko czekaj, z tamtej strony. Nie chuj.
Nie ma wody?
Nie. Tam z przodu pod zderzakiem jest chłodnica. Problem jest taki, że jak ona jest wyłączona, to lift nie działa. W Lambo jest tak, że zostaje na górze. O kurwa, jak to potem odmalować? Najpierw to podjadę do przodu. No też jestem trochę podniecony, nie powiem.
Ale to każdy, ty, no ten samochód ogólnie wygląda...
No jest sztos.
Nie, no jest rakieta!
Jest sztos.
<laughs> Jest taka rakieta, że koniec, nie?
Damy tutaj, damy z tej strony.
I za co? Powiedz mi za co?
No jak to za co? Za wahacz. No a za co? Za wycieraczki? Dobra, teraz tak. Z pomocą przyjdzie nam tutaj Volkswagen Caddy. A czemu Caddy?
Skąd ty weźmiesz Caddy'ego?
A moment, moment, zaraz ci pokażę. Mam tylko jedną małą część tego Caddy'ego. Tylko gdzie ją zostawiłem? Dzięki Volkswagenowi wciągniemy to Ferrari. Mam nadzieję, że bez uszczerbku na lawetę. Tylko gdzie to jest? Oto Volkswagen Caddy. Pas kierowcy. Kurwa, zobacz, ile tu jest nawalonych tych kamieni. Na wahaczu ile jest. Widzisz to? Dobra. A, tu jest rozjebane to wszystko od dołu. Dlatego nie ma wody. No dobra, to co? Probieren, he? Fahren.
Faren.
Fahren. A czekaj, tu nie jest za dobrze. O ja pierdolę. To jest właśnie to, jak jest rozjebane tylne koło. A, tu musimy dać to szerzej. Powinno zadziałać. Dobra, trzeba jej pomóc. Stary laweciarski sposób. I już jest. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Co powiesz na biwak pod salonem Ferrari? Wszystko ok?
No, na razie tak.
Pod spodem nieuszkodzona. Kurde, no podoba mi się ten samochód. Nie, wyrwali ten kurwa zaczep, weź. Co to są za asy? Dobra, składamy najazdy, żeby sobie wyważyć hak przyczepy.
Generalnie ten samochód powinniśmy załadować tyłem, ale tutaj nie za bardzo była taka możliwość, więc załadujemy go przodem, znaczy załadujemy, już go załadowaliśmy. Dojedziemy na maksa do przodu, żeby nacisk na hak był odpowiedni, bo w Szwajcarii oni bardzo zwracają na to uwagę, jeżeli ten nacisk jest za duży, gorzej jak jest za duży, to wtedy maksymalnie chyba może być 150 kg, coś takiego, to wtedy oni, policjanci, jakby mnie z tym złapali i ten nacisk na hak zważyli, mogę stracić prawo jazdy nawet na 3 miesiące i mandaty są 1500-2000 franków za coś takiego. Mój kolega stracił, nie wiem ile miał, miał trochę za dużo, zapłacił 800 franków mandatu i na miesiąc mu zabrali prawo jazdy, ale miał tylko trochę więcej niż można. Nie no, jeszcze do przodu. Damy ją. Przypniemy ją na jeden pas, żeby nie stwierdziła, że ona chce jednak dalej pojeździć. I tak się sprawdza hak. Dobra. Za lekko, widzisz? Sam podchodzi do góry. Widzisz? Dobra, dajemy do przodu jeszcze. Dobra, zobaczymy teraz. Jeszcze za lekko. Już bliżej to będzie ciężko, żeby ją zostawić. Mam nadzieję, że już będzie dobrze. No, teraz to jest ok. Dobra, tak zostaje. Dobra, to spinamy ją, oklejamy i spierdalamy.
Nie no luz.
Teraz lepiej. Dobra, teraz musimy zobaczyć przód. Nie. Aha. Błotnik chyba może blokować. Weź tam popchnij tą maskę w tą stronę. No, hej. Dobra, to taśmą zrobimy faktycznie. To chyba jak damy takie trzy, to chyba nie odpadnie, co?
Nie no gdzie, power tape'ika jakaś? A jak odpadnie, no to co? Chujowo.
<laughs> Dach, maska, szyba, same problemy. Dobra, więc tak, mamy załadowanego naszego bazyliczka. Niestety nie mogliśmy nagrać zdjęć w środku, bo mają 20-lecie firmy, tam mają specjalne modele Ferrari powystawiane i powiedzieli, że absolutnie nie możemy tam nic nagrywać. Więc teraz z Genewy do Lenggenwilu zapierniczamy.
Jesteśmy na dziupli.
Tu mamy taki patent, to się nazywa zblocze i będziemy go zblokowywać, właściwie rozblokowywać. No co, nie wygląda jak bazyliszek zielony i zabija wzrokiem? Kurde, dobra, z tego pasa nic nie będzie. Tak na styk. Dobra.
O, i to się na YouTube nada.
Nie, nic się nie stało. To jest tylko szrot za bańkę, także spoko. Teraz to musimy delikatnie... A poczekajcie, nie, inaczej spróbujemy. W czwartek jedziemy po kolejny za milion. Tylko tamten to bez koła jest.
I co, stanął w miejscu, czy co?
Dobrze idzie tam?
Ta, tutaj jest zajebiście.
Okej. Volkswagen kiedy? Das Auto.
Ta.
Pchamy?
Ja. No to dycha.
Ile takie sprawne?
W Polsce 2,5 bani.
Chyba coś takiego.
Znaczy, wiesz, no przynajmniej będzie można kurwa ją przestawiać po ludzku jako jedyne auto z tej hali, kurwa, jak się założy wahacz i tarczę.
Dobra. No dobra, to co? Myślę, że na dzisiaj to koniec. Samochód rozładowany. Pierwsze wrażenie było bardzo pozytywne, dużo mniej uszkodzony niż na zdjęciach. Ferrari. Pista. Green, czyli zielona. U mechanika zawsze trzeba uważać, żeby nie walnąć drzwiami w podnośnik, nie? Tu nie musimy się tym martwić. <laughs> Ała.
Tak, tarcza wymieniona, zawias wymieniony. Samochód widzieliście, jak go odbierałem. Tutaj się wiele, wiele jakby nie zmieniło, poza tym, że już jest gotowy. I zaczniemy w tym momencie naprawę. Spróbujemy wyklepać ten błotnik. Pomimo tego, że jest aluminiowy, pomimo tego, że jest pofalowany, to tak spróbujemy go na początek wyklepać. Jeżeli się uda, to co? To może go naprawimy w ogóle całego, ale zobaczymy. Na razie potrzebujemy nowe drzwi, tylną lampę do tego, żeby można było popasować ten błotnik. Karbony, które są tutaj połamane, bo nie wiem, czy wiecie, ale tak, przedni zderzak karbonowy, maska karbonowa, listwa progowa karbonowa, tylny zderzak karbonowy i dyfuzor też, tylny spoiler karbonowy, ten też jest chyba karbonowy, tylna blenda karbonowa, wlot powietrza karbonowy, wlot powietrza karbonowy. Te wszystkie części są piekielnie drogie. Taki błotnik w serwisie, mam wrażenie, że kosztuje po 200 tysięcy złotych, tak mi się wydaje. Jeden. Już rozmawiałem z takim chłopakiem, który mi naprawiał karbonowe rzeczy. Powiedział, że za naprawę tych wszystkich karbonów weźmie 30 tysięcy złotych. Więc mam nadzieję, że się uda. I co? I wtedy zaoszczędzimy kupę pieniędzy w takim ostatecznym rozliczeniu. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś Ferrari zderzaki od środka, to wcale nie wyglądają jakoś super idealnie. To wygląda tak, jakby to było po prostu jedno na drugie nakładane. Taka manufaktura i tyle. Za ten samochód w takim stanie, jakim jest teraz, oczywiście bez naprawy tych, bo już tutaj wjechała nowa tarcza, zawieszenie, w takim stanie, jak on był, zapłaciłem 1 000 000 złotych za rozjebane Ferrari. I dalej uważam, że to jest super cena za to auto. Bo twierdzę, że będę je w stanie naprawić za 150 tysięcy złotych.
To jest taki challenge, to jest taki nasz punkt odhaczenia.
Tak. Tak mi się wydaje. Czy tak będzie? Zobaczymy. Ale patrząc na to i na to, co tu jest, poza tymi karbonowymi rzeczami, gdzie cenę już znacie, to jest 3 dychy, mniej więcej.
Ty, no właśnie.
Co?
Taki rok kosztuje tyle, co cała GT3 RS. No.
No kurde, taki to kosztuje tyle, co mieszkanie w Warszawie, <laughs> a nie GT3 RS. Kurwa, tu stoi rozjebane Ferrari w cenie mieszkania w Warszawie. I to nie jest żart. Może nie jakiegoś wielkiego, ale za bańkę, no sorry. Kiedyś to można było kupić 100-metrowe mieszkanie, teraz 300 metrów nie kupisz. Ale takie 50 metrów, no to bez jaja, ale kupisz, nawet więcej. Więc tak, tu stoi 1 000 000 złotych na kołach rozjebane. Ja planuję to zaprawić za 150 tysięcy, czyli 1 150 000. Moim zdaniem ten samochód będzie jeździł. Znaczy właściwie jeździ, to on już jeździ, tylko będzie jeździł tak, że będę mógł pojechać nim na badanie techniczne Szwajcarii i bezpiecznie się poruszać. Dobra, czyli tak, zaczynamy z tym błotnikiem, spróbujemy go wyklepać, jak to się powiedzie, bo błotnik jest niestety, ale po pierwsze to nie można go kupić, a po drugie jest cholernie drogi, bo za taki błotnik ludzie chcą 40 tysięcy złotych, jak jest, więc to nie jest mało, jak za kawałek aluminium. I jak to się powiedzie, to wtedy przejdziemy do dalszego etapu. Póki co bardzo mi się podoba ten egzemplarz. Nie widziałem ani jednej pisty w tym kolorze. One są srebrne, jakieś czerwone, niebieskie, ale takiej nie widziałem. Ale to nic dziwnego, bo ten samochód to jest samochód atelier, czyli to jest coś takiego jak w BMW Individual, czyli ktoś sobie po prostu go samodzielnie zestroił, jeżeli chodzi o kolorystykę i materiały. Co czyni ten samochód wyjątkowy, bo na przykład na Mobile DE widziałem tylko jedną sztukę, właśnie z tym, nie wiem, co nazwać to, ani wersję, ani wyposażenie, po prostu w tej wersji atelier, czyli w tym, że ktoś sobie sam go skonfigurował. Już nawet nie pamiętam, ile kosztował, jakieś chore pieniądze. Właściwie mogła być lepiej wyposażona, mogła być na pewno karbonowe koła. No na pewno we wnętrzu można było sobie odwalić po prostu jakąś kompletnie inną ideologię. Pasy szelkowe mogła mieć. Ten samochód tego niestety nie ma, bo to wygląda zajebiście. Tak, to już wiemy. I myślałem, że w piście to jest standardem, ale jak się okazuje, że nie. Jak się okazuje, to jednak nie. Natomiast ta, no i ma dywaniki, przecież tamta poprzednia nie miała dywaników. Za takie paski na przykład, te paski tutaj, teraz już wiem, że one są naklejone. Wyłączycie ten telefon? Bo ten dzwoni od Huracana. Kupił dzisiaj Lambo i chce odebrać. I chce zostawić, Bartosz, no. On chce, żebym zostawił kluczyki od Lambo na zewnątrz i Lambo na zewnątrz. No, bez jaj, no już. BM-kami i tak dalej, tak robię, no ale nie z Lamborghini. No, no, ja, sorry. Also, was ist deine Idee? Więc tak, chciał, żebym Lambo mu zostawił na zewnątrz z kluczykami. Normalnie tak robię z samochodami, no ale kurde, no nie z Lambo za tam 100 parę tysięcy franków. Jeszcze ktoś się podpierdzieli, a wtedy nie ma ubezpieczenia. Z tego co wiem, to tailor-made to nie dość, że jest takim indywidualem, to to są materiały użyte, które normalnie w samochodach nie są stosowane. Na przykład fotel jeansów, dokładnie. No, możesz sobie przynieść jeans i proszę mi z tego uszyć. O właśnie, bo mówiliśmy o tej linii. Ta linia, <clears throat> ona nie jest namalowana, tylko jest oklejona. Ale z tego co wiem, <clears throat> to jeżeli chciałoby się zamówić taką linię, to za takie malowanie oni biorą około 20 tysięcy euro.
No, tak mi się wydaje, jak nie więcej. No i co? Poducha wystrzelona, ale na szczęście tylko jedna. To akurat nie jest problem, zamówimy sobie nową Ferrari, ona nie jest droga, kosztuje tam chyba 4000 zł. Pas do tego kosztuje trójkę, bo zamawiałem już kiedyś. No jest fajna, kurwa, zobacz. Kiedyś myślałem, że Pista to takie sobie tam Ferrari 488, niczym ono się nie różni, ale no nie. No kurwa, ten samochód wygląda, ten samochód wygląda, kurwa, tak, że on chce jechać i to zapierdalać.
Nie, no to dwa inne auta.
A ten zwykłe Ferrari to jest takie dla dziadka po prostu, do bułki.
Ej, no sorry, ale tu odpalę.
No ale kurde, no sorry, no ten wypadek nie jest jakiś poważny, no.
Nie, nie.
Źle to wyglądało na zdjęciach, ale nie, no kurwa, bez jaj, no co mu się stało, no nic. Tylko tyle, że części są drogie, po prostu. A tak naprawdę to mu się wiele nie stało. No dobra, no to co? Dzisiaj w takim razie, na dzisiaj to koniec, a jutro bierzemy się za klepanie błotnika. I to tyle. Dzięki i na razie.